Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymus i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu. Tematem dzisiejszym będzie planowany zakup przeciwpancernych pocisków Pirat oraz rozpoczęcia pracy nad nową bronią przeciwczołgową krajowej produkcji. Decyzja została ogłoszona w momencie, kiedy podpisywano kolejny aneks dotyczący dodatkowych wyrzutni i pocisków kierowanych Javelin dla Wojsk Obrony Terytorialnej. Ministerstwo Obrony Narodowej poinformowało wtedy o wyborze docelowego pocisku w ramach programu Pustelnik, którym został właśnie polski produkt z zakładów mesko. Sam program Pustelnik dotyczył pozyskania tańszego, lżejszego i łatwiejszego w szkoleniu żołnierzy przeciwpancernego pocisku kierowanego. W założeniu miał się nadawać przede wszystkim do niszczenia lekko opancerzonych pojazdów, takich jak wozy rozpoznawcze, transportery oraz bojowe wozy piechoty, jak i też służyć do niszczenia lekkich umocnień polowych oraz wrogich stanowisk na przykład w budynkach, na dystansach wykraczających poza zasięg granatników z pociskami niekierowanymi. Choć zakładano zdolność do użycia go przeciwko czołgom podstawowym, to nie zakładano tutaj wysokiej efektywności. Czołgi docelowo miały być niszczone przez cięższe i bardziej wyspecjalizowanego do tego javeliny oraz spajki. W zamian za to dzięki niższym kosztom zakupu, łatwiejszemu procesowi szkolenia oraz niższej masie miał stanowić bardziej masową broń przeciwpancerną. Tym ważniejsze jest, że wybrano tutaj konstrukcję produkowaną przez polskie zakłady. Choć należy tutaj zaznaczyć, że sam pocisk ma korzenie zagraniczne. Prace rozwojowe nad programem pocisku Pirat rozpoczęły się w dwa tysiące czternastym roku. Zakłady mesko oraz spółka Telesystem podjęły wówczas współpracę z zakładami kijowskimi Łódź, które wówczas prowadziły już zaawansowane końcowe prace nad lekkim zestawem przeciwpancernym R K trzy Korsar. Ukraińcy pracę nad własnym pociskiem rozpoczęli na początku lat dwutysięcznych z myślą o skonstruowaniu następcy takich zestawów jak Metys oraz Fagot. Efektem tych prac było opracowanie do dwa tysiące trzynastego roku gotowego zestawu, który odbył próbne strzelania poligonowe. Sam Korsarz w dwa tysiące siedemnastym roku został wprowadzony do służby w ukraińskich siłach zbrojnych. Wykorzystuje on pociski kaliber sto siedem milimetrów naprowadzane w wiązce lasera. Pocisk nie szuka więc odbitego promienia na celu, ale szuka całej wiązki, by lecieć po niej jak po przysłowiowym sznurku. Do naprowadzania wystarczy więc tylko zestaw kilku czujników umiejscowionych na płaszczyznach sterujących. Natomiast w miejsce głowicy naprowadzania można było zastosować cięższą głowicę bojową o masie trzech i siedmiu dziesiątych kilograma. Przy czym stosowane są dwa warianty: R K trzy K z głowicą tandemową kumulacyjną oraz R K trzy O F z głowicą odłamkowo-burzącą. Zasięg pocisków wynosił do dwóch i pół kilometra.
Z kolei minimalna odległość od celu wynosiła tylko pięćdziesiąt metrów. Pocisk w kontenerze transportowo-startowym ma masę piętnaście i pół kilograma. Z kolei wyrzutnia wraz z modułem naprowadzania i celowania waży dwanaście kilogramów. Pocisk może być używany bezpośrednio przez strzelca, aczkolwiek istnieje także możliwość skorzystania z podstawy trójnożnej. Oficjalnie wprowadzony do służby w dwa tysiące siedemnastym roku Korsar zdobył sobie szybko uznanie klientów eksportowych. Systemy zakupiła między innymi Arabia Saudyjska oraz Bangladesz, zaś Jordania we współpracy z ukraińskim biurem Łódź uruchomiła produkcję licencyjną na swoim terenie. No i rzecz jasna także polska spółka Mesko bardzo szybko zwróciła swoją uwagę ku ukraińskiej ofercie. Szybko zdecydowano się na kooperację z biurem Łódź, choć nie zdecydowano się na prostą licencję, a na oparciu się o konstrukcję Korsarza i dokonaniu zmian tam, gdzie jest to konieczne, z myślą o wymaganiach Wojska Polskiego. Choć ukraiński pocisk stanowił bardzo dobrą bazę wypadową, to jednak należało wprowadzić pewne zmiany. Mesko, które już wcześniej współpracowało z izraelską firmą Rafael przy produkcji elementów zestawów Spike z myślą o Wojsku Polskim, postanowiło stworzyć pocisk zdolny do atakowania celów z góry. Wymagało więc to zmiany sposobu naprowadzania z lotów wzdłuż wiązki lasera na y, kierowanie się na odbity od celu promień. To z kolei wymagało przede wszystkim zainstalowania na nosie pocisku głowicy naprowadzania, której oryginalnie nie posiadał ukraiński pocisk. Tym samym wymagane były zmiany między innymi w głowicy bojowej, która musiała zostać odchudzona do dwóch i pół kilograma, jak i również zmieniony musiał być komputer sterowania lotem pociskiem, aby umożliwić lot po paraboli. Zmiany musiały więc także z automatu objąć układ naprowadzania i celowania. Jego centralnym elementem jest laserowy podświetlacz celów model jeden, opracowany co ciekawe w pierwszej kolejności do oświetlania celów dla precyzyjnej amunicji artyleryjskiej sto dwadzieścia oraz sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Co ciekawe, Mesko zdecydowało się nie tworzyć dedykowanego podświetlacza zintegrowanego ściśle z modułem celowniczym zestawu Pirat, a zastosować to urządzenie, tak aby w razie czego operator wyrzutni mógł również naprowadzać między innymi pociski artyleryjskie, ale docelowo także między innymi bomby naprowadzane laserowo, użytkowane przez polskie siły powietrzne, czy też ciężkie, ciężkie przeciwpancerne pociski kierowane. Modułowa konstrukcja umożliwia zastosowanie klasycznej lunety optycznej, jak i również kamery celowniczej dziennej lub nocnej. Umożliwia on również między innymi określenie odległości od celu, jak i również jest w stanie współpracować z systemami G P S, jak i również systemami kierowania ogniem, na przykład Topaz dla artylerii. Użycie uniwersalnego podświetlacza celów tak w wyrzutniach P P K, jak i również w pododdziałach artylerii umożliwia także znaczące obniżenie kosztów, jak i uproszczenie logistyki.
Nie mówiąc o tym, że jest to chyba pierwszy przykład urządzenia, które może być używane przez pojedynczego żołnierza osobno, jak i służyć jako element układu celowania i naprowadzania w wyrzutni ręcznych przeciwpancernych pocisków kierowanych. Do dwa tysiące dwudziestego roku udało się osiągnąć wysoki stopień polonizacji większości elementów pocisku oraz samych wyrzutni. Teoretycznie Mesko wspominało o możliwości rozpoczęcia produkcji seryjnej już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jednak z racji opóźnień w programie Pustelnik doszło do tego dopiero na początku tego roku. W międzyczasie zaś zakłady na własną rękę produkowały niewielkie partie testowe, głównie aby dalej rozwijać między innymi zdolności do zwalczania w trybie ataku z górnej półsfery, tak zwany top attack. Ponadto badano także możliwości między innymi integracji pocisku z platformami bezzałogowymi, jak i również lekkimi pojazdami. Warto dodać, że pomimo wspomnianych wcześniej wielu zmian, Pirat jest bardzo zewnętrznie podobny do Korsarza. Zewnętrzne różnice dotyczą przede wszystkim umiejscowienia z przodu głowicy naprowadzania na odbity promień lasera. Jeśli chodzi o wymiary, to są one niemalże identyczne i wynoszą kaliber sto siedem milimetrów i około tysiąc sto siedemdziesiąt milimetrów długości. Sam pocisk jest stosunkowo lekki, na poziomie około dziesięciu kilogramów. Chociaż nie znamy tutaj ceny jednostkowej, to i tak na starcie będzie ona na pewno niższa niż w wypadku Spike'a Javelina. Nawet mimo dodania trybu Top Attack jest to pocisk naprowadzany na odbitą wiązkę lasera. Wymaga to zresztą przez operatora ciągłego podświetlania celu, inaczej rakieta go zgubi. Aczkolwiek samo podświetlanie niekoniecznie musi być wykonane przez żołnierza operującego wyrzutnią. Może tego dokonać inny żołnierz przebywający w innym miejscu. Cel mógłby też zostać wskazany między innymi przez pojazd wyposażony w laserowy podświetlacz celu, w tym, co najważniejsze, także bezzałogowce. A wspomniane wcześniej niskie koszta jednostkowe i prostota w szkoleniu operatorów umożliwia dzięki temu wdrożenie do Wojska Polskiego narzędzia o zupełnie nowych możliwościach względem poprzednich systemów konstrukcji sowieckiej jak Fagot czy Metys. Mało tego, na świecie niewiele jest systemów przeciwpancernych, a już zwłaszcza lekkich i mobilnych do wykorzystania przez pojedynczego żołnierza, które dawałyby takie możliwości. Warto dodać, że Pirat z racji oparcia się o konstrukcję R K trzy Korsar ma również bardzo duże szanse eksportowe. Z drugiej strony dzięki ostatnim sukcesom tak frontowym, jak i eksportowym innego produktu firmy Mesko, a więc rakiet przeciwlotniczych Piorun. Choć należy tutaj podkreślić, że w pierwszej kolejności zostanie zakupiona partia testowa, a dopiero później ruszy pełna produkcja seryjna.
Niemniej jednak, biorąc pod uwagę także wcześniejsze doświadczenia firmy Mesko, należy się tutaj spodziewać, że raczej cały proces powinien przebiec w miarę płynnie. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, serdecznie Cię także zapraszam do kliknięcia przycisków subskrypcji oraz notyfikacji pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach. Koniec transmisji.